Słyszysz plus?
No, dawaj.
Słyszysz plus? Słyszysz plus? To twój mózg.
Dawaj jeszcze.
Pociągam za spust, widzę rozjebany mózg. I co? Kurwa, szmato, pojadę cię, a ty gazety wypiszą te, kurwa, księdzy. Będę kurwa jak te manerzy i co? Rozpierdalam ci oko, aż wylądujesz w Maroko, będziesz tą szmatą. Jadę cię, kurwa, gazety o mnie piszą i co? Ja to na to sram, będę kurwa jak ten łap.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, na tramwaj, mówię to do ciebie. Ej, machaj, kurwa, i będę tu jak straka, rozpierdalam twojego rumaka. I co? Zdejmij lepiej buty, bo ci nie wiesz co ty, kurwa, co? Że załóż lepiej rajstopy, kurwa, ziom.
Dawaj jeszcze.
Dawać, jak mogę kurwa wstawać i co? Kurwa, i chuj to nagrywać, mogę ci kurwa zrobić z twarzy, kurwa, zadyma. Co, moje dymy robią ja jak dymy. Kurwa, moje teksty, taka jest moja technika, taka jest moja fizyka, jak to nie wnikam. Oczekuję, a zmokną wam podpaski, jestem z Podlaski, co? Kurwa, cała sala wypierdala. Od rana, nawijam do wieczora, smoku, nawijam do was w zmroku, jestem jak w zmroku w amoku, kurwa. Rozpierdalam tą ścierwo, rozpierdalam tą ścierwo, tą szmatę, jebaną formatę.
Podgłoś te mikro. Podgłoś te mikro.
Pomimo mojego krzywego języka, moje flow już bryka, ja w to nie wnikam, oczekuję na oklaskę, zmoknowa podpaski, kurwa, ja to nie śpiewam z łaski. Gram w C S a i opierdalam was do zera, jestem jak jasna cholera, opierdolę was do zera i co?
Ja mam ci tysiące subskrypcji, stary, będzie sławny jak chuj.
Kurwa, jestem raperem, pierwsza klasa, mówię to do was, może w końcu mnie majtki pochlastam, co? Jestem jak z tego miasta.
Spełnić marzenie. Dawaj, dawaj.
Przypierdalasz się do mnie, bo mam szerokie spodnie i jest tak wygodnie. Ty mówisz, że to jest nie mordy, gówno się to obchodzi. Tak będę kurwa chodził, nie wiem co kłamstwo rodzi, jak trzymam mikrofon, to we łbie się jebie. Ja mówię prawdę, ja mówię prawdę i nie oczy sobie ciebie i co?
Ej.
Człowiek...
Lubisz trawę? Ej, skąd się...
Normalnie kurwa, jaram ile wlezie.
Nie wiem jak to zatytułuje.
Masz być jednak ze mnie ziomek, będziesz kurwa jak pogromca poziomek. Mówię to do ciebie, może ty się nie pochlebie. Jestem na tej scenie i mówię to do ciebie.
Jesteś moim idolem, stary, jesteś moim idolem.
Ej ziomek, pogromca poziomek, ej ziomek. Moja wena mnie onieśmiela, ja zgrywam tylko twardziela. Tak naprawdę, jestem raperem jak jasna cholera, opierdolę cię do zera.
Na YouTube wszystko.
Kolegami pod blokami, jaram zioło pewnego dnia. Opierdolę ci czoło, kurwa, będę jak to mazoło. Moje, moje rymy wchodzą jak w masło, macie, macie kurwa w i co? Myślisz, że kurwa moje rymy będą na tej scenie?
Na YouTube to będzie.
Mogę spuścić się na
Na YouTube będzie! Są kawałki, nie wiem.
Rapuj, rapuj, bo nie mogę tylko szacuj, będzie kurwa.
Tu już zabiłeś wokalistę.
Ja dobra, kurwa, rapuję, nie?
Pierdol.
I na nic nie oczekuję, nie oczekuję. Robię z tobą to, co w sumie się światem, więc ogarniam się zatem, nawet nie obronisz się bratem, więc rozpierdolę ci oko, a już wylądujesz w Maroko. Jestem wyżej niż euro, jestem wyżej niż euro, jestem to perłą, jadę cię z weną, kolego, taka jest moja technika, ja to nie klikam, chyba cię osikam, czekam na oklaski, bo w tekście zmokną wam podpaski, później pojadę na tym wolnym, bo jestem tego zdolny, czuję się wtedy wolny, wyglądam jak ozdobiony, ja tutaj już cię kurwa kończę, co?
Chodź, to człowiek.
Niczego nie zapomnę. Kurwa, jestem tutaj w szkole. Kurwa, jestem jak...